No jak to fajnie, że ty pierwszy idziesz, pajęczyny zbierasz.
No. Tu jest jakaś...
Patrz, tu jakieś szamańskie rzeczy się działy.
<laughs> Albo żul kąpiel brał, jest jedno z dwóch.
Albo tak. Ty, patrz, jakaś figurka złamana.
No.
Nie wiem, czy tu cośkolwiek widać. Wejście jest, już widzę.
A jest drabinka nawet.
Nawet drabinka jest.
No to niepokojące, ktoś tu może pomieszkiwać sobie.
No to co, chyba idziemy w to.
Stres jest,
Stres to ty będziesz miał w bunkrze.
że nie wytrzymają te...
Uff, elegancko. Kola? Biedronkowa?
No.
Magii też jest, zobacz.
To takie opuszczone, tak? Myślisz?
Oj, coś słyszałem.
No właśnie tak.
Że będziemy uciekać. No, drabin to drabin. Ale patrz, jaka ta ładna szafeczka, nie?
No.
Wygląda drogo. Drewniana, nie jakaś okleinka.
Kurde, ale to jest jakiś świeżo opuszczony budynek, co? Popatrz jeszcze Mikołaje.
Czy ja wiem? O kurczę, czekoladowe Mikołaje.
No.
Ty, dwa po jednym? <laughs>
Nie? To wbrew ideom.
No ale patrz, jakieś właśnie takie pamiątki.
No.
Tutaj jakieś zdjęcie.
Dzieciaczka, no.
Zdjęcie takie nawet jakby obraz dziecka. Ty, no jest nieźle. Ale farba ładnie łuszczy się już z drzwi. Kibelek. Nawet praleczka jest.
O, tutaj to niezły składzik. Wszystko i nic. W tym taki stary kredens. Chodź zobacz. Teraz te właśnie kredensy są takie modne.
No.
Odnawiają je, no, odnawiają je i używają w nowych kuchniach.
Modne są, tak? To kiedyś pamiętam właśnie takie były, jak byłem młody.
Nadal jesteś młody.
O, patrz tutaj jaka. Ten taki bardzo podobny też w domu właśnie.
No, też taki stary.
No. I taka przeszklona góra, nie? I zamknięty dół. Chyba kiedyś było popularne.
Dziwne.
A też zdobiony jakoś jest ładnie. I żelazko na węgiel? Dobrze widzę? Czy to już na prąd?
Nie, chyba elektryczne to ma na wtyczkę.
A, na prąd, tylko taki zardzewiałe.
No. Dziwne, że lokalsi tego nie wynieśli. No to dość takie cenne rzeczy.
Ty może tutaj nie ma takich lokalców, jednak okolica może być dobra. Czy rower tam jest jakiś?
No, widzę, widzę, widzę. Tu jest jeszcze klatka schodowa na górę. Kolejna.
Planer kariery, Łukasz.
O! Zobacz, pantofelek.
Planer kariery, zobacz, może ci się przyda.
Planer kariery.
No.
Poczytamy? To patrz, licznik energii, ale stoi, nie kręci się.
O, to jest duże, to jest, nie?
Ty, ale to zobacz, to nie jest zwykły rower. Patrz, niezły motyw. Rower z napędem na przód.
No, co ty mówisz? To rękoma, żeby kręcić.
No, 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 no. To może ktoś niepełnosprawny był, że coś takiego używał.
O, wow. Może tak.
A, bo on ma trzy koła. Zobacz, z tyłu dwa koła, z przodu jedno i napęd na przód.
A, widzę, no. Tak, to pewnie niepełnosprawny ktoś, no.
Ostro.
Ale fajnie, że takie technologie są, że ktoś taki może też sobie pojeździć rowerem.
Kamil, poznajesz? <laughs>
<laughs> Lepsza niż moja, może by wziął. Kurde.
A zobacz, jakiś chomiczek był. Klatka na zwierzaczka.
Chomik? Czy jakaś papuszka? Nie wiem, co to było.
Coś takiego, albo właśnie papuszka.
No. I kolejny. Może włączy światełko.
Zaświeć światełko, nie żałuj.
Wow, to twoje światełko dobrze działa.
No to jest dość ciemno, bo zarośnięte.
Kurde, ale widać, że ktoś buszował już, nie?
Tak. Ale zobacz, też szafa w miarę taka solidna, nie?
No, ładna. Drewniana. To wszystko takie drewniane. Węglarka.
Ty, ale nawet, że takich rzeczy jak te piecyki, nie? Nie porozkradali na złom.
Dobrze, kurde, niech trochę przeżyją może.
Albo faktycznie może to mała okolica, ludzie się znają i jakby swoich nie okradają.
No. Albo też mało bezdomnych jest tutaj w tej okolicy. Bo w sumie gdzie mają leżakować?
A może i tak, no. Ale no ja no, przeszukane to już zostało. O, zobacz, patrz, maszyna Singer.
Też dość warta jest.
No tak.
Więcej niż cena złomu.
U mnie na przykład na chacie, nie? Tam mamy przerobioną taką maszynę na stolik. Też fajnie to wygląda. No.
No, to tak, to typowa przeróbka. O, dwie laski w szafie. Czyli ktoś starszy mieszkał. Dużo ubrań. O, to popatrz, to jest fajne. Młynek do kawy?
No. O, syfon nawet jest chyba, tak? Syfon czy co to jest? Syfon. Taki napełniany.
No, chyba tak, do nabijania tym gazem wody czy napoi.
No. No też już od wielu lat chyba się nie używa, nie? Patrz, jakie ładne są portmonetki malutkie, no.
Portmonetki? A to co to? Ty to też takich od portmonetek, nie?
No. A może ktoś był jakimś takim naprawiaczem skórzanych rzeczy.
Wytwarzał? Ty, no te małe są fajne.
No, bardzo takie urocze.
Dla jak ktoś ma mało pieniędzy, to w sam raz. Ty, <laughs> znów dwie. Jedna dla ciebie, druga dla mnie.
<laughs>
<laughs> Mikołaj był spoko.
Mikołaj Wysoko. No.
Dobra, tędy idziemy tą klatką?
Czy na dole coś mam jeszcze do zobaczenia? Nie chyba.
Nie, tu już cały.
Chyba.
Czekaj, sprawdzę, może tu jakaś piwnica jest. Uuu, jest piwnica. Ale to dawaj najpierw na górę.
Prowadź.
To jest kuchnia, proszę pana.
Jak stan podłogi? Nie zapada się.
Patrz, jaki grzejnik. Taki grzejnik, ogrzewacz na gaz.
Jest najlepsza czapeczka.
Meksykańska. O, sangria.
Ty ciasteczka zbożowe są, weź zobacz jaka data.
Głodny?
Nie tak z ciekawości, czy ktoś tutaj...
Ty, 2013 rok.
O kurde.
To ja raczej tego ci nie polecam.
Zaciekawiło mnie właśnie, czy ktoś tutaj jednak przesiaduje tak, wiesz, na co dzień, nie? Znalazł takie miejsce do przesiadywania.
Ty, jakby nie wygląda, jakby to była dziupla trolla.
No właśnie nie wygląda.
Ale może jeszcze go spotkamy.
Kamienny mieszaniec.
O, ty patrz, jaki odkurzacz. Odkurzacz tak jak nowy wygląda. Widzisz?
A no faktycznie tak.
No ciekawe, co się wydarzyło w tym domu. Co spotkało to.
Ty to wiesz co, to ogólnie mógł być dom jakiś wielorodzinny. Bo zobacz, tu jest kolejny licznik energii.
No.
Już drugi. Więc tutaj mogło wiele rodzin mieszkać. Po prostu no taka kamienica, tak?
No. I co, i nagle na przykład kazał się wyprowadzać wszystkim?
Jakieś sztuki.
To dziwne, że nie zabrali ze sobą rzeczy.
W sumie tak. O kurde. Ty, widziałeś kiedyś taką wannę?
Pewnie dla niepełnosprawnych też.
No nie wiem, jak on by tam wszedł.
Nie wiem, masz rację.
Strasznie głęboko, ale patrz jakie nóżki.
Dopiero zauważyłem, no. Tak. Tak, to kiedyś tak. Taka jak na dworach kiedyś się robiło.
No.
O, i pralka fajna jakaś jest.
Wanna kozak. Zwłaszcza ta nóżka.
Kredensik, patrz, no jest wózek inwalidzki po tej po jakimś.
No to już potwierdza się, że ktoś niepełnosprawny mieszkał.
Kurde, ale to jest...
Dawaj, wpuść mnie tutaj.
No. Ej, jeżeli to jest opuszczone od tak wielu lat, jak tam na przykład te ciasteczka wskazują, to faktycznie tutaj nie zniszczyli za dużo, nie? Poza tym, że ktoś szukał sobie skarbów.
No mówi, może po prostu mała miejscowość, ludzie znali tych ludzi, których tutaj mieszkali, dlatego jakby nie rozkradają tego.
Może i tak.
Kamil, widzę coś dla nas.
Ktoś tu tylko przyszedł.
Martini?
A faktycznie jest Pepsi.
Myślisz, że to jest to? <laughs> Czy to coś innego?
Tutaj sobie ktoś mógł przyjść odpocząć.
O słomkowym kolorze.
Co to są za włosy? Co to jest?
No to nie wiem, czy to nie są jakieś pakuły do tego. A chociaż wygląda jak włosy.
No. Jakiś tupecik może.
A zobacz, jaki sprzęcior.
Wow, no. Jak to się nazywa? Kasety jakie?
To jakiś w ogóle taśma.
No.
Magnetofon taśmowy?
To się może i tak.
Unitra ZRK.
A to ktoś chyba sobie skorzystał z dobrodziejstwa miejsca, nie? Że sobie popił trochę. Przerwkę zrobił w życiu.
Mam młotek. Ale przeszukanie tutaj dobre było.
Pan
No patrz, jakaś porcelanka też. Taka chyba nie za młoda. I to znaczenie nic nie mówi.
też miejsce. Zegar jest. Woda z Lichenia jest.
Woda z Lichenia?
No, ta niebieska Maryjka.
Tak? Ostro. No tak, licheń, no.
A, napisane Licheń, no.
No. O, więcej szkła.
Ale ktoś miał chyba dobry...
Leki.
To jest na aparat, nie? Na co to może być?
No może jakiś stary aparat. Ale patrz, jaka solidna szafka, jakie drzwiczki grube.
No. No, tak.
Te meble są naprawdę fajne, takie
No bo właśnie mam bardzo podobną na chacie i moja mama jest zakochana w tym, nie?
klasyki.
Klasyki.
Taśma elastyczna. O, widzisz? Patrz, zakłady przemysłu pasmanterii, więc tutaj ktoś chyba działał, no.
Możliwe, że ktoś szył. Tutaj to jest klimatycznie. Trzeba przyznać. Ty, ale ten telewizor to fajny. Zenit? Zenit? Zefir.
No.
No sobie takiego jeszcze nie widziałem. No patrz, jak blisko ten budynek mieszkalny, nie?
Może na bieżąco pilnuję, jak ktoś tutaj próbuje się osiedlić, to wiesz, zaraz na policję czy coś. Tu jakiś uporządkowany pokój jedyny, zobacz.
No. To jest stołem zastawione, że nie ma jak przejść. Tutaj meble dalej retro, ale już trochę mniej stylowe. Taki wczesny PRL.
Kurde. No, tak. To tak już ale meblościanka trochę.
No, tak. Ale to... Kamil, tutaj można zostać na jeden dzień.
No, kurde, co? A ktoś...
Ale by się znalazło.
Ciekawe mi tę historię, jakby co tu się wydarzyło, że ktoś tak się jakby... Może ktoś umarł.
Że ludzie zniknęli, nic nie zabrali.
No. Może właśnie ktoś umarł bez spadkobierców, ale no mimo wszystko.
Jakiś rentgen? Co to jest? Szczęka?
Kto to wie.
To tylko jakaś szafa.
Kurde, szkoda. Tutaj to wygląda całkiem...
Ty patrz.
No.
Jenot. Patrz, ile zwierząt straciło życie. Znowu jakiś dzban na wodę. Polish, Polish. Delicious Polish meat? A, miód. Trójniak. Ale kobiece ciuchy w szafie głównie.
No to widać taki styl całkiem stary.
Kolejny telewizor.
Wow, ale fotele wielkie. Jak tron. Pana to.
No.
Widziałeś jaki? Wielki? Jak dla jakiegoś wielkoluda.
To kuchnia jakaś chyba, nie?
No. Znowu pozostałości po jakiejś maszynie. Kamil, cukiereczka. Częstuj się. <laughs>
Super mint.
O, na odświeżenie oddechu.
Kurde, no. Tu ktoś jakieś porządki chyba robił już.
Patrz, ile wody zgromadzono.
No, mówię, że ktoś trochę jakieś porządki zaczął robić, ale pewnie zrezygnował.
Trochę tak, bo dywan ten ściągnięty.
No.
To co, sama komórka, ale walizki fajne.
No, takie retro.
Bardzo retro. A, łazienka.
Łazienka.
Sama pralka. A i kibel. Z suchym wsadem już.
Słuchaj,
Także nie polecam zaglądać.
dobrze. Kurde.
Chociaż wiesz co jeszcze mnie interesuje, tam była taka oddzielna klatka schodowa.
A, faktycznie, no, ona się...
Dokąd ona prowadzi?
Może do tego zamkniętego pomieszczenia.
No. To można obczaić. O kurczę, tu trzeba się pokłonić.
Nie, nie muszę.
O, bardzo krótka ta piwniczka.
No, taka na ziemniory.
Tutaj jakiś zasobnik wody. Tutaj ogólny pierdolnik.
No, piwnica jak piwnica.
O, to jakiś syp na węgiel.
Tak, tak.
Ty to dawaj jeszcze obczaić
To drugą klatkę, nie? To...
tą klatkę z salonu tego.
Tak. Takie paczki buty widziałeś? Jakieś robocze.
Widziałem, no. Jakieś robocze. To legowisko dla psa.
No.
Chyba.
No.
O kurde, jaka wąska. Jest jeszcze trochę tego. Uff.
O, tutaj ktoś chyba trochę próbował pomieszkiwać, co? Bo jest najczyściej.
Może. Ale trochę patrz. Jakiś model. Chcę złożyć?
O kurde, samolot jakiś, no.
No, bo tak zauważyłem, patrz co tam na łóżku leży. To w ogóle wygląda jak taki latający model. Nie?
Myślisz?
Zobacz.
A, ktoś był fanem modelarstwa.
Świetnie to wygląda.
A tutaj już ktoś teraz sobie skleja, nie?
<laughs> Myślisz, że ktoś przychodzi tu sklejać? Faktura?
Próbuję datę znaleźć, a coś nie widzę. A, to prenumeraty tego ma jakiegoś...
Spitfire?
Tak, tak.
Radio Control. Spitfire.
I wysyłają te części co tydzień.
A nie widzę, który to rok. Święte mamy.
Święto mamy, no.
To już patrz, męskie ciuchy w tej szafce.
No, tutaj tak.
Patrz, ciekawy rysunek drewna. Popatrz.
A no.
Widzisz, jakie przeorane te drzewo? Ogóreczki.
Ale gigantyczny dom.
No. Ogóreczki, telewizorki. Jakieś łóżka złożone. Chyba tam szczątki gramofonu.
No faktycznie jest, no. Tylko jeszcze taki nowocześniejszy. No dobra.
To co, chyba wszystko ogarnęliśmy.
Ale dużo jest tych takich pasmateryjnych rzeczy, nie? To jakiś pasmo.
No, jest, jest, jest.
Czy ktoś chyba był jakimś człowiekiem od robienia różnych dziwnych rzeczy.
To co, kończymy tą eksplorację?
Chyba kończymy.
To jeszcze fotki popstrykam.